Cześć misiaczki. Motus GT Sport. Motus Pro Sport GT. Dobra. Wyciągamy to, co? Wyciągamy to. No i co my tu mamy w środku? Mamy ulotkę. Przechowywanie wraz z przeglądem hulajnogi. No, ulotkę mamy. Mamy ulotkę drugą RG Media. Aha, pewnie to i to daje nam wspólnie ładowarkę. Kluczyki. No i co? To czekajcie chwilkę, wyciągnę to wszystko. Czy wam się chce oglądać? Nie chce wam się oglądać. Mi by się nie chciało oglądać. Ja to wyciągam i za chwilę w całej okazałości wam to pokażę. Tak zanim zacznę to wyciągać, jakie to wielkie jest. Tak jak sobie pomyślę, jaki mój Pro 10 jest, ale to jest kurde belek, olbrzymie. Dobra, wyciągamy. No jestem z powrotem. Moje drogie misiaczki. Hulajnoga wygląda naprawdę zacnie. Jest naprawdę bardzo ciekawa. Przy wyciągnięciu z pudła składamy kierownicę. To jest kwestia odkręceniu kilku śrubek, zamontowanie i przykręceniu z powrotem. Tu mamy zabezpieczenie do przenoszenia. Widzicie? Odhaczamy tutaj w ten sposób. Delikatnie zrobić, żeby wam tu nie latał obraz, bo stabilizacji nie ma. Wyciągamy sobie bolec i podnosimy kierownicę. Czekajcie, ustawię sobie. Dobra. I podnosimy kierownicę. O, jest. Tu zaczepiamy. Czerwone. Bolec odłożę na chwilkę. I tu bardzo ciężko to chodzi, zauważyłem. Okej. Mamy jedno zabezpieczenie i jeszcze bolec wpinamy. I mamy drugie zabezpieczenie. Jest fajnie. Amortyzatory macie z jednej regulowane z tego co widzę. Fantastycznie. Z drugiej strony też amortyzatory, hamulce. Wygląda to naprawdę, powiem wam, wow. Wow, wow, wow. No i z tyłu też amortyzatory. Co, poskaczemy? Pokazać wam, jak wygląda, jak się skacze. Jak to kamera dobrze ustawiona. Dobrze, no to patrzcie.
No, powiem wam, moje drogie misiaczki, 100 kg. Jest mięciutko, jest fajniutko, jest fantastycznie. Ciekaw jestem, czy tu będzie chlapać. Dzisiaj już nie pojadę, bo śnieg zaczął u mnie sypać. Błotnik z jednej strony mocowany tylko tutaj. Tu nie ma mocowania. Hamulce. Hamulce są mechaniczne. Nie są tarczowe. Tu jest światło stop, a tu są kierunki. Zaraz ją uruchomimy i zobaczycie. Dobra, to co uruchamiamy? Mamy kluczyk. Pyk i włączamy power. No, tak wygląda, bardzo ładnie to wygląda. Ciekawi mnie, jak to będzie świecić w słoneczku. Wydaje mi się, że nieźle. No i co mamy? Mamy hamulce. Mruga? No mruga. Mamy oświetlenie. Czyli mamy z tyłu światełko plus hamowanie. Ok. I tu mamy światełko jedno, tu światełko drugie. A oprócz oświetlenia mamy też z tyłu kierunki. No i pokazuje nam tutaj, że mrugają. Tak samo oświetlenie. I mamy ostatni guzik z napisem Sport się włącza. Będziemy testować. Zobaczymy, co tu daje. No i mamy, co tu mamy? Dystans dzienny. Biegi zmieniamy. Ok, dystans całkowity. Napięcie. I chyba zasięg do rozładowania 74 km. Chyba, powiem wam, bo nie mam instrukcji. No i oczywiście pewnie w menu wchodzimy. Tu mamy manetkę gazu pod kciukiem. Fajna sprawa, muszę wam powiedzieć. Nie wiem, czy widziałem ostatnio do mojej Pro jest inna manetka z tym całym sprzętem i tam pod kciuka wyskakuje. Jest można przerobić to. Znaczy przerobić, trzeba inny sterownik kupić. Czy wyświetlacz, nie wiem, jak to poprawnie nazwać. Dobra, mniejsza z tym. Kierownica, nie wiem, czy jest dobrze ustawiona pode mnie, ale można ją jedynie regulować w tej płaszczyźnie. Tu już nic nie ruszamy. Tu nic się nie da ruszać. Tu możemy tylko nachylić bardziej do przodu albo bardziej do tyłu. To już własne preferencje. O, jeszcze zegarek tu jest.
Czyli tu biegi mamy dzienny, całkowity, napięcie, chyba dystans do przejechania i zegarek użytkowania. No i możemy oczywiście wyłączyć. Manetki są bardzo miłe w dotyku. Hamulce, a takie. Nic tutaj nowocześniejszego chyba nie ma niż hamulce. No powiem wam tak, pierwsze wrażenie wow. O, jeszcze gniazdo, podwójne gniazdo ładowania jest. Pierwsze wrażenie naprawdę wow. Robi na mnie robi wrażenie. Tutaj guma odchodzi troszeczkę, ale to podobno jest standard w takich hulajnogach. Podobno, nie wiem, podobno mówię. Jak się mylę, to mnie poprawcie. Tak, mam nadzieję, że pogoda się poprawi u mnie, bo nie jest zbyt optymistycznie na zewnątrz. Pada śnieg, a już miało być ładnie. Jutro prognozy są optymistyczne na jutro, ale jak to będzie, to nie wiem. No i co? Będę składał relację wam. Motus GT. Taka sugestia dla firmy Motus. Tyle wystarczy. Motus GT mówi wszystko. Nie potrzeba Pro 10. Nie potrzeba tego. Motus GT wystarczy. Naprawdę. Dobra. Miło było Was znowu gościć. I do zobaczenia z relacji. Pa.